Powiatowy Urząd Pracy w Mławie przyjmuje wnioski przedsiębiorców w ramach tzw. Tarczy antykryzysowej. Do tej pory do urzędu wpłynęło ponad 2,5 tysiąca takich wniosków. Udzielono wsparcia w wysokości 6 200 000 złotych. W puli na ten cel pozostało jeszcze blisko 30 milionów złotych. Kolejny nabór wniosków w ramach tarczy antykryzysowej ruszy 19 maja. Obejmuje on m.in. dofinansowanie części kosztów wynagrodzenia pracowników oraz należnych od tych wynagrodzeń składek na ubezpieczenie społeczne dla mikroprzedsiębiorcy, małego i średniego przedsiębiorcy oraz dofinansowanie części kosztów prowadzenia działalności gospodarczej dla przedsiębiorcy będącego osobą fizyczną niezatrudniającego pracowników. Udzielane są również nisko oprocentowane pożyczki dla mikroprzedsiębiorców. Wnioski i załączniki na tarczę antykryzysową znajdują się na stronie internetowej Powiatowego Urzędu Pracy w Mławie. Placówka zwraca się z prośbą o dokładne zapoznanie się z informacjami i właściwe wypełnienie dokumentów.